Jak dbanie o czystość, także w sferze seksualnej, wpływa na postawę bliską, przyjazną ludzkiemu życiu. Na ten i inne tematy związane z ochroną życia ludzkiego będziemy rozmawiać w kolejnym odcinku z cyklu Życie w Centrum. Zapraszam. Zanim przejdziemy do tematu naszego odcinka, zapraszam serdecznie do subskrybowania naszego kanału, do zostawiania lajków, komentarzy, do włączenia sobie dzwoneczka, który przypomina także o kolejnych odcinkach. A dzisiaj rozmawiamy z Agnieszką Krasucką, która jest założycielką i liderką Wspólnoty Guadalupe, wokalistką, autorką muzyki i tekstów, pielęgniarką, założycielką Fundacji Guadalupe, wreszcie inicjatorką i założycielką Centrum Guadalupe, Centrum Ochrony Życia, gdzie wspieramy kobiety w stanie błogosławionym. Szczęść Boże, witaj Agnieszko.
Szczęść Boże, witam, witam wszystkich.
Bardzo się cieszę, że możemy dzisiaj porozmawiać. Tutaj trochę czujemy się jak u siebie, pewnie ty to już w ogóle.
No tak, <laughs> to już tyle czasu właśnie w tych pomieszczeniach Archikatedry Lubelskiej. Zresztą bardzo, bardzo dziękujemy księdzu proboszczowi, że nam użyczył ten lokal. No tak, czujemy się jak u siebie tutaj. Też się cieszę z tego tematu, bo ktoś inny miał mówić ten temat, nie wyszło i potem ty z tą propozycją tego tematu, więc tak myślę, że ważny i aktualny.
Tak zainspirowałam się treściami z twojej, jednej z twoich książeczek, które już parę lat temu zostały wydane też przez Fundację Guadalupe. Czas na czystość jest, czas na czystość poradnik, tak?
Tak, tak.
I czas na miłość.
Mhm.
Agnieszka i Paweł Krasuccy, tutaj już razem z mężem, wcześniej jeszcze jako Agnieszka Beszłej pisałaś, byłaś, jesteś autorką.
Tak. Tak, tak.
Agnieszko, skąd w twoim życiu wzięła się potrzeba mówienia o czystości serca? Co było takim punktem zwrotnym w tym, że zaczęłaś mówić, pisać, mówić świadectwo, założyłaś wspólnotę?
Mhm. Myślę, że to ze względu na moje takie doświadczenie też w wieku nastoletnim i o tym też chciałabym dzisiaj powiedzieć, że dużo jest tych głosów z zewnątrz, które właśnie mówią o tych relacjach damsko-męskich, a właśnie mało jest, wydaje mi się, takiego przekazu wartości i o prawdziwej miłości. Czym jest ta prawdziwa miłość? Ja jako nastolatka wychowana na różnych, no tak, w wierze katolickiej, ale z drugiej strony nie pamiętam, żebym jakoś te tematy poruszała z rodzicami czy z moimi siostrami, to tak trochę właśnie może w innym kierunku, jakieś seriale, jakieś to, co było w telewizji, znajomi, tak? I, i jakoś tak człowiek rośnie w takim przeświadczeniu, że taki jest świat, że jakoś tak się układa, a Teraz wiadomo, że ten świat, który mamy, dąży w jednym takim kierunku, tak jak święty Jan Paweł drugi mówił, że jest walka pomiędzy cywilizacją życia i cywilizacją śmierci. I niestety tak, tak mnie się wydaje, że w tamtym momencie akurat byłam bardzo pod wpływem tej drugiej cywilizacji śmierci i może tak ostro to zabrzmi, prawda, że jak to śmierci, że tutaj przecież mówimy o tych relacjach damsko-męskich, że to takie piękne. No tak, to jest piękne, ale właśnie dlatego, że to jest tak ważne, to tutaj szatan robi wszystko, żeby odwrócić zamysł Pana Boga. Zamysłem Pana Boga było pierwsze jego przykazanie, co powiedział do Adama i Ewy? Idźcie i rozmnażajcie się, tak? To było pierwsze i to jest dobre. I współżycie jest dobre między kobietą a mężczyzną w małżeństwie, tak? Że Pan Bóg to ustanowił i chce tego. I Kościół nie jest żadnym jakimś takim stróżem, który tutaj y, tego nie wolno, tamtego nie wolno. To przecież Pan Bóg dał takie pierwsze przykazanie ludziom, tak? Że to, to było dobre, to jest dobre. Tylko teraz co szatan robi z tym? Czyli on nigdy nic sam nie wymyśli, tylko wszystko odwraca w drugą stronę. I takie mam wrażenie, że właśnie jak ja poznałam, czym jest czystość, czym jest nieczystość, czym jest czystość i jak dużo radości daje czystość i takie życie z Panem Bogiem, ja chciałam się ze wszystkimi tym podzielić. Pomyślałam, myślałam, że jakby ktoś mi o tym powiedział, jak miałam piętnaście lat, to ja miałam takie przeświadczenie, że ja bym zupełnie inaczej to moje życie poprowadziła wtedy, w tamtym czasie. I dlatego miałam takie pragnienie, że ja chcę mówić i tym nastolatkom, i, i właśnie młodym, teraz już również i małżeństwom, i rodzinom, właśnie ten przekaz o, o czystości, która chroni miłość. Właśnie święty Jan Paweł drugi, jeszcze Karol Wojtyła, zanim został papieżem, napisał taką piękną książkę Miłość i odpowiedzialność i tam właśnie takie piękne jest zdanie, że czystość chroni miłość i y, właśnie usuwa z miłości postawę użycia. Jakby ktoś tam miał jakąś taką postawę, to właśnie ta czystość jest tym, co chroni, a nie czymś, co jest jakieś takie nienormalne dla, dla dzisiejszych ludzi.
Twoje książeczki poruszają temat czystości serca i cywilizacji życia. I jaki widzisz związek pomiędzy współżyciem pozamałżeńskim a decyzjami o, decyzjami o zabiciu dziecka poczętego? Tu już tak powiem konkretnie, bo to też poruszałaś w pierwszej bodajże swojej książeczce.
Tak, myślę, że też bardzo o tym dużo mówią statystyki, bo w Stanach Zjednoczonych zrobiono takie badanie, żeby sprawdzić, jakie kobiety popełniają aborcję i dziewięć na dziesięć kobiet popełnia aborcję nie będąc w związku małżeńskim. Czyli to widać, że to małżeństwo naprawdę chroni życie, tak?
I wierność w tym małżeństwie też.
Tak, i wierność, że jednak to są kobiety, które nie mają jakiegoś tutaj wsparcia. Też są badania, że właśnie siedemdziesiąt ileś procent tych kobiet czuje się przymuszonych do aborcji, tak? Że one wcale tego nie chcą i, i widać, widać, że tutaj ma związek to, że Ta, ta seksualność została po prostu źle wykorzystana, tak? I, i właśnie, że takie najpierw niby małe upadki w tej sferze później mogą właśnie doprowadzić do takiego grzechu, jakim jest aborcja. I widzę, że czystość to jest taka profilaktyka właśnie tej postawy aborcyjnej, ponieważ jeśli szanujemy tą naszą seksualność, wiemy, że przez współżycie może się począć dziecko, tak? To jest, to jest bardzo ciekawe, że czasami jak rob-, myślę, że jakby się zapytało kogoś w Ameryce, mówię Ameryce, ponieważ tam jest dużo tej edukacji seksualnej, tak? Jakby się zapytało kogoś tutaj z młodych stamtąd, do czego służy współżycie, to by powiedzieli do przyjemności. No a kiedyś zapytałam tutaj w Polsce młodzież i no dzieci pojawiają się, tak? Więc tak jakby jest ta różnica w mentalności i, i, i myślę, że ta właśnie, ta szkodliwa właśnie edukacja seksualna powoduje to, że zabiera się ten cel współżycia, tak? Że przez współżycie powstaje nowy człowiek i dlatego tak wielki szacunek powinniśmy mieć do tej sfery seksualnej.
Czy brak formacji w sferze czystości jest według Ciebie jednym z fundamentów tak zwanej cywilizacji śmierci?
Tak, tak, tak jak mówiłam, są też takie wytyczne, to też mogę przeczytać, jakby ktoś tego nie znał. To też w tej mojej książeczce jest napisane. Jest taka bardzo znana <laughs> Światowa Organizacja Zdrowia, myślę, że tutaj słyszeliśmy o różnych jej wytycznych i są standardy edukacji seksualnej. Więc tutaj chciałabym przeczytać, co oni proponują dla dzieci w wieku od sześciu do dziewięciu lat. I przedstawia się im już różne metody antykoncepcji, pojęcie seksu, współżycia za zgodą obu osób, mówi się o seksualnych prawach dzieci. I tutaj chciałabym przerwać na chwilkę i powiedzieć trochę właśnie o co chodzi, jakie seksualne prawa dzieci. Ale ta cała agenda właśnie promująca tą edukację seksualną dąży do legalizacji pedofilii. Wiem, że to może być takie, ojejku, skąd to wzięłaś i, i tak dalej, ale to po prostu widząc, do czego oni dzieci uczą, tak? Że już jako mały dziewięcio-siedmiolatek masz prawa seksualne jakieś, w ogóle dzieci w tym wieku nie myślą o tym. I to jest bardzo duża taka deprawacja dzieci. I można, mogę też powiedzieć, że a propos też rewolucji seksualnej, bo często ludzie myślą i, i tak się podaje, czy na studiach, jak ktoś miał socjologię i tak dalej, że to był taki prąd społeczny, który spowodował zmiany kulturowe, tak, pięk-, tak, że po prostu to był prąd społeczny, tak, że to ludzie nagle zaczęli się buntować.
Pięknie ubrane w, w, ubrane w piękne słowa.
A to jest wszystko nieprawda, bo tak naprawdę to było zaplanowane działanie.
I był taki człowiek, on się nazywał Alfred Kinsey. Mówi się, że to jest ojciec rewolucji seksualnej. On, on był zoologiem i zaczął badać zachowania seksualne ludzi. On również był pedofilem i do swoich badań również zapraszał pedofilów. Wiemy, co, co, robi, co robią pedofile i oni badali dzieci, tak? I on w tych swoich badaniach również badał osoby, które są przestępcami na tle seksualnym. I on te swoje badania wszystkie zamieścił w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym i pięćdziesiątym trzecim w raporcie o mężczyźnie i w raporcie o kobiecie. I on te badania, które właśnie tutaj tworzył, powiedział, że tak żyje całe społeczeństwo Stanów Zjednoczonych. I wtedy to dla ludzi był szok, jak to tak żyją. I tutaj przeczytam też kawałek z, tych, z tego raportu, żeby powiedzieć, jak bardzo to było kontrowersyjne też w tamtych czasach. Tak? To jest połowa dwudziestego wieku, czyli tuż po wojnie. Wśród badanych było aż dwadzieścia pięć procent więźniów skazanych za przestępstwa na tle seksualnym, pięć procent męskich prostytutek, a większość z nich dobrowolnie się na nie zgodziła. Czyli tutaj widzimy, że ta grupa badawcza była zupełnie niedobrana. Dobrze i no, miarodajnie. I zmanipulował media i, i całe to społeczeństwo. I według Kinseya dziewięćdziesiąt do dziewięćdziesięciu pięciu procent społeczeństwa wykazywało tendencje biseksualne, osiemdziesiąt pięć procent mężczyzn angażowało się w przedmałżeńskie stosunki seksualne, prawie siedemdziesiąt procent korzystało z usług prostytutek, trzydzieści do czterdziestu pięciu procent trwało w pozamałżeńskich relacjach seksualnych, dziesięć procent to homoseksualiści, a trzydzieści siedem procent miało doświadczenia homoseksualne. I w raporcie o kobietach było podobnie, przy czym tutaj też zawarto, że y, statystyki odnośnie aborcji, że aborcji pozamałżeńskiej dokonało osiemdziesiąt siedem procent, a dwadzieścia pięć procent będąc w małżeństwie. I właśnie przez ten raport również posłużono się tymi wynikami, żeby później w Stanach zalegalizować aborcję w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku. Co znamy, że teraz na szczęście tamta decyzja z tamtego roku została odwrócona i teraz każdy stan może decydować o tym, czy, czy jest aborcja legalna i nie. I, i dzięki temu wiele stanów już w ogóle, w wielu stanach jest aborcja nielegalna. I teraz właśnie co to co ma do tego, tak? Że ten Instytut Kinseya, on działa do dzisiaj. Tak? Czyli te wszystkie jego badania, on jest tutaj pokazywany jako ten, tak, ojciec, ważny założyciel i on też ma wpływ na te standardy edukacji seksualnej, które mamy teraz. Więc widzimy, jaka to jest deprawacja naszych dzieci i jak bardzo trzeba uważać. I teraz już <laughs> jeszcze tylko ostatnią rzecz powiem, że ta, ta agenda jest wszędzie promowana. Jak mamy dzieci, które w telefonie siedzą bez jakichś tam rodzicielskich tutaj
Przypilnowania.
przypilnowania dziecka, tak, no to wchodzi w różne te, co, co go tam interesuje, te seriale, które są.
Mhm.
I młodzież jest przesiąknięta po prostu tą agendą.
Czyli można taki slogan typu badania dowodzą bardzo użyć w, też w taki sposób no, przeciwko cywilizacji, życiu tak naprawdę, przeciwko życiu.
Mhm. Tak, bo te badania nie były miarodajne, tak?
A, a już nikt się nie zastanawia, jakie były te badania, tak? Właśnie, czy, czy są rzetelne.
Dobrze jest też tak, ja wtedy, jak to odczytałam, miałam w sobie taki bunt. Zostałam oszukana, tak? I myślę, że jak, jak jakiś nastolatek właśnie by się dowiedział o takim czymś, tak? Że słuchaj, to jest, zostałeś oszukany. No to teraz zbuntuj się przeciwko temu, tak? Idź pod prąd, a nie z prądem, tak? <laughs> Żywa ryba płynie pod prąd, jest takie powiedzenie, nie?
Tak, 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 tak. Zejdź z kanapy i działaj, tak?
Tak, tak, tak.
Teraz pro-life. Agnieszko, w swojej książeczce opisałaś też taką poruszającą sytuację z praktyk, kiedy byłaś studentką pielęgniarstwa i jeden z lekarzy tak trochę prześmiewczo podszedł do twojej postawy, gdzie podzieliłaś się tym, że zamierzasz zachować czystość aż do ślubu. To było piękne świadectwo. Wsparły cię też koleżanki.
To było takie trudne doświadczenie, ponieważ to też było tak trochę dziwne, bo to było po godzinach. Tutaj można by dyskutować, czy to było zagrożenie życia matki, czy nie, ale w każdym razie dostałam taką informację, jak się pytałam, to dlaczego tej kobiecie jest to robione, tak? A, a lekarz powiedział, no bo ona chce mieć inne dzieci, a to by spowodowało, że mogłaby w ogóle już nie mieć. No i tutaj myślę sobie, zaraz, to poświęcamy to jedno dziecko, żeby mieć więcej. To taka zupełnie postawa właśnie utylitarna, tak, że traktuję ciebie, ty, ty mi tu przeszkadzasz, tak, bo ja po tobie już mogę nie mieć więcej dzieci, a ja chciałam mieć więcej. No, tak jakby to zostało przedstawione. Może rzeczywiście ta matka miała inne tutaj powody.
Czyli to była rzeczywista sytuacja aborcji?
Tak, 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 tylko ona była robiona w taki inny sposób, że naczynia krwionośne były tak jakby odcinane, żeby po prostu dziecko nie miało dostępu do tych substancji odżywczych i żeby nastąpiło poronienie samoistne.
Bo ja zrozumiałam, że... Mhm.
Tak jakby w ten sposób była robiona ta aborcja. I pamiętam, że wtedy właśnie zaczęła być taka dyskusja i któryś z lekarzy, właśnie ten lekarz powiedział, że um, chyba o szczepionkach, też a propos szczepień, tak, na H P V, które są teraz promowane dla młodych. Nie wiem, czy rodzice wiedzą, że wystarczy, żeby dziecko żyło w wstrzemięźliwości seksualnej i nie muszą żadnej szczepionki przyjmować. Więc y, taka jest najlepsza sytuacja, tak, jeśli chodzi o O to i, i ten lekarz powiedział, że jak ja mu to powiedziałam, to powiedział, ja nie wierzę, że panie nie będą miały sześciu partnerów seksualnych przed związkiem małżeńskim, nie? Coś takiego powiedział. A ja wtedy <laughs> powiedziałam, że chcę dochować właśnie e, wierności mojemu mężowi i że nie zamierzam współżyć przed ślubem. No i on tam mnie wyśmiał, ale potem jedna z koleżanek powiedziała, że no ona też. I on wtedy, jak zobaczył, że jesteśmy we dwie, że to nie jest tak, że reszta grupy się ze mnie śmieje, to po prostu wyszedł. Nie chciał dyskutować. I, i to jest trochę przykre, bo widzę, że teraz już tak bardzo ludzie są pochłonięci takim myśleniem, że wszyscy żyją w takiej rozwiązłości, że na przykład jak byłam na innych praktykach, lekarz, który chciał być taki fajny do praktykantek, powiedział, słuchajcie, ja wam powiem, które środki antykoncepcyjne są bezpieczniejsze. Także wszystkie pielęgniarki to rozwiązłość, tak? Nie wiem, tak nas potraktował jakby, prawda? Więc dla mnie to było takie policzek, tak? Że jak to? Dlaczego pan mi takie coś mówi, tak?
Jak według ciebie takie postawy kształtują młodych ludzi uczących się zawodów medycznych?
No zawsze dla takiej praktykantki lekarz jest autorytetem, tak? I y, ja byłam trochę taka, że po prostu będąc wychowana w wierze katolickiej, jeszcze uczestnicząc w takiej wspólnocie, która ewangelizowała, miałam może więcej takiej odwagi, żeby wyczuć, że coś jest nie tak, tak? I ja miałam też coś takiego, że nie mogłam zamilknąć, że jak coś, ktoś mówił coś takiego, to najczęściej zaczynałam dyskusję. I też czasami jak był jakiś wykład, sto pięćdziesiąt ludzi, a ja mówiłam, nie proszę pani, dlaczego pani nas czegoś takiego uczy, że potrafiłam coś takiego powiedzieć.
Miałaś odwagę. No to też taka łaska.
Tak, z różnymi tam powiedzmy konsekwencjami, ale, ale tak, że y, po prostu mnie coś paliło wewnątrz, że ja nie mogłam nie powiedzieć tego. I myślę, że to jest ważne tam, gdzie jesteśmy, żeby właśnie zabierać ten głos, bo i, i żeby na przykład jak ktoś zabiera głos, żeby go poprzeć, tak jak w tej sytuacji, tak, że koleżanka mnie poparła i tutaj jest zupełnie inaczej, nie? Niż ja dyskutuję sama, bo jak jest ten głos poparcia, no to, no to zawsze jest inaczej.
To tak jest chyba, że zło wygrywa tam, gdzie dobrzy ludzie milczą, gdzie, gdzie tak naprawdę nie wyrażą swojego zdania i nie dadzą świadectwa. Z twojej perspektywy, czy dziś młode kobiety, a także mężczyźni, czy są uczeni, że czystość może być wartością chroniącą ich przed presją, przed współżyciem, przed decyzjami w ogóle takimi trudnymi?
No, tak jak mówiłam na początku, czystość chroni miłość. A czym jest miłość? Ludzie nie wiedzą tego, tak? Widzą na filmach uczucia. Kończą się uczucia, nagle kończy się miłość, tak? Tak są wychowywani przez media. Ale miłość to nie tylko uczucia. Uczucia są jakąś składową y, miłości. Jest właśnie miłość upodobania, że kocham prawdę o tej osobie. Jest miłość pożądania, tak? Że pragnę dobra, którego mi brak, że to nie jest samo pożądanie, które jest egoistyczne, chęcią właśnie taką użycia drugiej osoby, ale właśnie, że pragnę dobra, którego mi brak. I jest właśnie miłość życzliwości i bez tego nie ma prawdziwej miłości. Jeśli miłość życzliwości to jest chcę dobra dla ciebie.
Jeśli nie ma tego, no to nie ma w ogóle miłości. I co to znaczy dobro, tak? Bo ludzie często mówią, jakąś swoją definicję dobra robią, tak? Że to jest dobre dla mnie, ale chodzi o to obiektywne dobro, żeby tutaj jakby postarać się zobaczyć obiektywnie, kogoś zapytać takiego mądrego, tak? Jak ty to widzisz? Czy to, co będę teraz robić, jest dobre? Albo właśnie, no, mam, jesteśmy ludźmi wierzącymi, co jest w Piśmie Świętym napisane? Pójść zapytać jakiegoś księdza, porozmawiać o tym, tak? Jeśli jestem zagubiony, można do nas napisać, jeśli macie jakieś pytania w tej sferze, żeby po prostu jakoś się dopytać o te sprawy. I często właśnie miałam takie doświadczenie, jak mówiłam do młodzieży, mówiłam jakieś swoje świadectwo i właśnie o miłości, to potem miałam kolejkę młodych ludzi, tak?
Z pytaniami.
Z pytaniami i dlaczego tego mi nikt nie powiedział i że ja chcę tego, tak? Chcę czystości, chcę prawdziwej miłości, że tego pragniemy, tak? W sercu, bo to daje radość.
Trochę wyprzedziłaś moje pytanie, bo miałam zapytać o to, z czym częściej się spotykasz? Z oporem czy z otwartością wobec takiego przesłania na temat czystości, na temat życia?
Zależy gdzie, <laughs> tak?
Zależy gdzie.
Tak, bo y, jeszcze dokończę a propos miłości, tak? Że y, jeszcze jest miłość życzliwości, jest sympatia, jest przyjaźń, że chcę twojego dobra bardziej niż swojego. I ostateczna taka, powiedzmy, miłość, składowa miłości, to jest miłość oblubieńcza, czyli chcę być darem dla ciebie, a ty darem dla mnie. I to jest tylko w miłości właśnie takiej oblubieńczej, małżeńskiej, tak? Można tego zaświadczyć. Więc jeśli człowiek nie wie, czym jest miłość, to trudno mu zrozumieć tą czystość, tak? Po co ona w ogóle jest? Ona przeszkadza, tak? Nie mogę wyrazić swoich uczuć do tej osoby, ale jak zrozumie, gdzie jest to prawdziwe dobro tej osoby, tak?
Nie tylko na płaszczyźnie emocji, hormonów, uczucia, ale głębiej.
Tak, tak. Głębiej, że po prostu, że jak kochać w pełni całą tą osobę i żeby jej nie wykorzystywać i żeby nie usprawiedliwiać swoich przeżyć, tak? Yy, jakichś tam instynktów miłością do drugiej osoby. Bo to jest częste, że ja tak cię kocham, tak? Ale zaraz, czy potrafisz chronić tą osobę przed samym sobą, tak? Czy, czy umiesz siebie powstrzymać? Bo to też jest nauka wierności, tak? Właśnie ta czystość uczy wierności później w małżeństwie. Yy, no.
Jest takie powiedzenie, że im więcej tej niewierności przed małżeństwem, tym później większe ryzyko niewierności w małżeństwie.
Mhm. No bo jak dla kogoś przysięga małżeńska nie była ważna wtedy, no to teraz może też tak być. Ja nie mówię, że taka jest reguła, bo są ludzie, którzy rzeczywiście pragną i, i ta przysięga małżeńska jest dla nich bardzo ważna i zmieniają swoje życie, nie oceniając, tak, bo różne są historie, tak.
Nie oceniając oczywiście, tak.
No a jeszcze było pytanie, gdzie mi trudniej, yy, gdzie różne reakcje były.
Czy bardziej opór, czy otwartość, tak.
Tak, więc widzę tak, że jak mówię do ludzi, którzy przychodzą, którzy chcą słuchać, yy, do młodzieży różnej, yy, ale na żywo, to jest mniejszy opór. A jak jestem w internecie gdzieś, to może dlatego, że oni są wtedy niewidzialni, Tak, bo jestem anonimowy, mogę napisać, co chcę, tak? I wtedy jest większy opór i tak jakby niezrozumienie, jakiś taki bunt, tak? To tak widzimy po naszych różnych filmikach.
Też osoba y, idąca ze świadectwem na żywo jest rzeczywiście taka bardzo wiarygodna, autentyczna i to może też przekonuje młodych ludzi zwłaszcza, prawda?
Mhm.
Y, że ty jesteś prawdziwa, że to nie jest, że ktoś sobie wymyślił jakąś tam ideę i może jeszcze pod maską innej osoby y, propaguje coś, tylko ty jako Agnieszka Krasucka y, mówisz, że tak żyjesz. I tak jak byłaś jeszcze przed małżeństwem, to dawałaś takie świadectwo w swoim sercu zwycięstwa tej cywilizacji życia, bo to wszystko idzie przez walkę w sercu, prawda? Wszystko się tutaj rozgrywa. To też daje taką nadzieję, że młodzi ludzie, że młodzi ludzie chcą czegoś więcej, chcą czegoś głębiej. Też podzielasz to zdanie, że, że jest dużo nadziei w, taki, w młodych ludziach i, i jest ta otwartość.
Myślę, że tak, chociaż to różnie bywa, bo trzeba się wtedy przyznać do czegoś, że nie wszystko wiem, tak? I to dzisiaj jest trudne dla młodzieży, żeby się przyznać, że ja czegoś nie wiem, że może ktoś mieć rację, że młodzieży trudno jest teraz słuchać. Są zdekoncentrowani, nie chcą w ten sposób słuchać tego, tak? Więc to jest takie, trzeba jakby tą pychę, dumę schować i po prostu chcieć przyznać, że czegoś nie umiem, że czegoś mogę się dowiedzieć.
Też trochę otworzyć się na pewien wysiłek, na trud, prawda?
Bo właśnie to też bardzo ciekawa rzecz, że wartości, które trudniej osiągnąć, tak, są deprecjonowane. Czystość wcale nie jest ważna, bo trudno jest, tak?
Tak naprawdę te trwałe, te wartości, które dają gdzieś tam głębiej to szczęście.
Tak. Tak, tak.
Agnieszko, jesteś założycielką także wspólnoty. Jak według Ciebie bycie we wspólnocie pomaga w postawie pro-life, w ochronie życia, a także dbanie o czystość własnego serca?
Myślę, że to bardzo mnie pomogło, jak również i członkom, bo my dużo mówiliśmy w naszej wspólnocie i o czystości, i o tych wartościach pro-life ze względu na to, że Matka Boża z Guadalupe jest patronką życia poczętego. I to pomaga, że nie jestem sama, że są inni ludzie, którzy myślą tak jak ja i, i wtedy nie muszę być cały czas... I to jest takie umocnienie, tak, że to środowisko mnie umacnia, żeby tam, gdzie pójdę, będę mogła mówić prawdę. Po prostu prawdę, żeby głosić tą prawdę i żeby ludzie byli szczęśliwi po prostu.
Tak krótko jeszcze zapytam, co byś odpowiedziała tym, którzy uważają, że postawa zachowania czystości, na przykład przedmałżeńskiej, to postawa nierealna, Niektórzy może wręcz uważają, że szkodliwa dla psychiki, że w ogóle, że jest niemożliwa.
Zachęcam do zamówienia naszej książeczki, ponieważ tam są odpowiedzi na to, tam jest odpowiedź na to pytanie, ale zachęcam. Tu naprawdę jest krótka książeczka, a bardzo dużo jest odpowiedzi. Tak samo w tej książeczce również są odpowiedzi na te pytania, które, na to pytanie, tak, dlaczego warto zachować czystość i żyć czystością na co dzień.
A co powiedziałabyś młodym kobietom, które są nieraz może zagubione, może po trudnych doświadczeniach, może nawet aborcji? Czy one mają szansę na y, odzyskanie czystości serca, na y, zaczęcie od nowa, y, jeżeli w sercu jest pragnienie nowego początku? Czy jest droga powrotu do czystości?
Tak, chciałabym Wam zacytować słowa Pana Jezusa, które skierował do pewnej mistyczki,
Ludmiły Krakowieckiej.
tak, Ludmiły Krakowieckiej. Jezus powiedział jej tak. Mam dzieci swoje dziewicze, mam żyjące w małżeństwie, czyste i święte, ale mam jeszcze inne, poranione i pełne blizn, które nurzały się na dnie błota nieczystości i choć walczyły i wróciły w me ramiona, żyją w swym przekonaniu napiętnowane, bo zdeptały swe dziewictwo i służyły namiętności szatanowi. O wy, ukochane dzieci, wam przypomnieć muszę, że gdyście obmyły duszę łzami żalu i obmyły się we krwi mojej, i gdy w swej czystości żyjecie, chcąc tylko mi służyć, jesteście równie dziewicze sercem i duszą, jak te, które nigdy niewinności nie utraciły. Czcicie jako mą wielką świętą oblubienicę Magdalenę. Jej czysta miłość uczyniła jej duszę białą, jak u nowo ochrzczonego dziecka, jak dziewiczą duszę niewinnego dziewczęcia. Mam was głęboko zamknięte w sercu swoim i miłuję jako me oblubienice. Więc dla Pana Boga nie ma nic niemożliwego i również ja tego doświadczyłam, że mi przebaczono i że Pan Jezus we mnie właśnie odnowił to duchowe, po prostu tą duchową czystość, tak? Więc to dla mnie jest piękne i tak, i polecam spowiedź taką, żeby po prostu wszystko oddać Panu Bogu i właśnie ten żal i to całkowite oddanie i ta miłość do Pana Jezusa oczyszcza duszę i zachęcam do tego, tak. To naprawdę daje dużą radość i wolność serca i pokój.
Amen. I chwała Panu.
Amen. Chwała Panu.
Agnieszko, tak?
Tak, jeszcze ostatnią rzecz chciałam powiedzieć, że tak, możecie zamówić te książeczki.
Chciałabyś jeszcze? Proszę, tak?
Zachęcamy do wpłat na nasze Centrum Guadalupe. Właśnie po zamówieniu takiej książeczki można wpłacić na Fundację Guadalupe darowiznę i to wszystko idzie właśnie na pomoc mamom w potrzebie. Dziękujemy serdecznie.
Ja dziękuję bardzo, Agnieszko, za dzisiejszą rozmowę, a także Wam, którzy nas oglądacie. Jeżeli jesteście zainteresowani działalnością Centrum Guadalupe, zapraszamy serdecznie do odwiedzenia naszej strony internetowej, także strony na Facebooku. A jeżeli jesteś kobietą w potrzebie, która potrzebuje wsparcia, otoczenia opieką, jakiegoś dobrego słowa nawet, czy pomocy materialnej, jeżeli jesteś w ciąży, nie wahaj się odezwać, zadzwonić, napisać, po to jesteśmy. I zapraszamy serdecznie także do y, subskrypcji kanału, do śledzenia kolejnych odcinków. A ja żegnam się już dzisiaj i bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.